Halo, halo, dzień dobry. Jeden ze subskrybentów poprosił mnie o charakterystykę modeli szermierki. Proszę Państwa, bardzo specyficzne dla tych czterech form staropolskich naszych szabel. Proszę Państwa, zaczynając od szabli węgierki z przełomu XVI i XVII wieku, czyli szkoła niemiecka, cięcia o charakterze poziomym, cięcia o charakterze pionowym, krzyżowa praca nóg bardzo często, czyli cięcia wyprowadzane, czyli praca nóg po krzyżu, mówiąc wprost. Dalej mamy szermierkę już polską, około 1640-1650 roku, charakterystyczną, lekką, szybką polską elkę, szablę z paluchem lub szablę bez palucha. W zasadzie cięcia krzyżowe, cięcie moskiewskie, cięcie tureckie, cięcie węgierskie na odlew, cięcia młyńce. No i oczywiście tutaj mamy pracę nóg o charakterze już nie krzyżowym, tylko przesuwamy się w kierunku przeciwnika. Prawa noga i lewa noga w zasadzie idą w jednej linii i praca nóg polega na tym, że zbliżamy się po prostu do przeciwnika, przesuwając jedną nogę i drugą w kierunku wroga, w kierunku oponenta. Dalej to już dojrzała forma szabli husarskiej, również staropolska szermierka, tyle że konstrukcja tych szabel jest troszeczkę inna. Będę też mówił, z czego, jak one też wpływały na szermierkę. No i oczywiście, proszę Państwa, mamy ostatnią formę polskiej, staropolskiej szabli, szablę Towarzystwa Brygad Kawalerii Narodowej. Później tą szablę też nazywa się często kościuszkówką, choć kościuszkówki już często też nie posiadały tej też dużej takiej charakterystycznej tarczki. Oczywiście szabla też już bez palucha, niezaopatrzona w paluch. No i tutaj mamy formę szermierki francuskiej, no i staropolskiej, która ta staropolska szermierka coraz bardziej upodabnia się do szermierki zachodniej i w zasadzie po pewnym czasie już ta szermierka polska zmienia się już, no już tą formę szermierki francuskiej, ewentualnie pruskiej, bo polskie regulaminy z 1786 roku są już szermierką pruską. Dobrze, proszę Państwa, to może pokażemy parę rzeczy. Nie wiem, właśnie, może tak jak ustawimy kamerę, będzie najlepiej widać. Dobrze, proszę Państwa, przede wszystkim w szermierce niemieckiej pracujemy, praca nóg polega na pracy po prostu na krzyżu. Każde cięcie jest równoznaczne Po prostu tam, gdzie wykonujemy cięcie, nasz ciężar ciała przechodzi po prostu automatycznie na drugą stronę, czyli mówiąc wprost, o tak, tak, tak. Chociaż węgierka nie za bardzo nadaje się do cięć krzyżowych. Generalnie jest to, cięcia są oparte na odlewie węgierskim, cięcia mają charakter poziomy i oczywiście też jak najbardziej pionowy. Przy czym, tak jak zauważyłem, cięcia, praca nóg jest oparta na krzyżu. Mniej więcej w latach 40., 50. w Polsce pojawia się nowy model szermierki. Jest to szermierka staropolska. Cięcia już mamy typową polską elkę, szablę bardzo lekką, około 700-800 gram. Szablę często zaopatrzoną w paluch z dosyć mocno jeszcze pochyłą rękojeścią. Szabla bardzo zwinna, bardzo szybka, proszę Państwa. Tą szablą można wykonać wszystkie techniki niemieckie, ale najważniejszymi technikami są techniki krzyżowe, cięcia dwa występujące po siebie błyskawiczne cięcia na krzyż, proszę Państwa. Także dwa bardzo szybkie cięcia. Jedno cięcie często zbijało gardę, zasłonę przeciwnika, a drugie już dochodziło do celu. Także, proszę Państwa, szermierka naturalna, szermierka krzyżowa. Praca tutaj nóg polega na przesuwaniu nóg w kierunku przeciwnika. Tutaj nie poruszamy się po krzyżu, tak jak w przypadku szermierki niemieckiej, tylko tutaj po prostu przesuwamy nogi w kierunku przeciwnika i wykonujemy cięcia. Oczywiście tutaj mamy wszystkie cięcia krzyżowe, mamy też cięcie moskiewskie, mamy też węgierski odlew, mamy też cięcie tureckie. Także jak najbardziej jest to szermierka już staropolska. Proszę Państwa, mniej więcej na przełomie XVII i XVIII wieku pojawiają się takie szable o skróconych rękojeściach w typie dzisiaj nazywanej szablą husarską. To jest ten trzon rękojeści już jest prosty, w odróżnieniu od tych wczesnych elek, które często miały już jeszcze trzony rękojeści pochyłe. Czym to między innymi, czym to skutkowało? Na przykład paluchy w przypadku szabel elek z połowy XVII wieku były większe. Powodowało to też to, że tą szablą można było stosunkowo szybko ciąć. Ten paluch był po prostu na tyle duży, że tą szablą można było w bardzo W bardzo różny sposób ją można było trzymać, nie tylko tak zwanym ciasnym chwytem młotkowym, bo w przypadku na przykład szabli husarskiej w zasadzie wchodzi w grę tylko i wyłącznie ciasny chwyt młotkowy. Tutaj mamy bardzo stosunkowo mały paluch w stosunku do szabel elek i tutaj w zasadzie też przesunięcie tej dłoni w kierunku krzyża powodowało też to, że te nasze dłonie często były kontuzjowane, gdyż jakiekolwiek cięcie idące tutaj pod skosem powodował bolesną kontuzję. Dlatego też czasem szable husarskie są wyposażone tutaj w swego rodzaju obłęki. Czasem jest to jeden obłęk, czasem są to dwa obłęki, a z czasem to się przekształca w taką dużą, charakterystyczną tarczkę, jak w przypadku szabel brygad Kawalerii Narodowej. Oczywiście też przez jakiś czas pojawiają się też takie potężne furdymenty w czasach saskich u tych szabel. Generalnie no, pokazywało to tylko tyle, że kontuzje w tamtym czasie polskich szermierzy, kontuzje dłoni były bardzo częste, dlatego właśnie, że ta dłoń w chwycie młotkowym była bardzo mocno narażona właśnie na różnego rodzaju tutaj skaleczenia i zranienia. Gdyż w przypadku na przykład szabli Elki wczesnej ta rękojeść, ta dłoń była po prostu troszeczkę dalej odsunięta od krzyża, między innymi na skutek tego, że ta rękojeść była lekko pochyła i te cięcia raczej nie raniły naszych żołnierzy w dłoń. No, generalnie też ten chwyt młotkowy miał jedną podstawową zaletę. On zwiększał siłę cięcia. O ile na przykład taka rękojeść pochyła, jak w przypadku szabli Elki, ona generalnie zwiększa szybkość. Tą szablą można bardzo szybko ciąć, jest też niebywale lekka i po prostu ten duży paluch umożliwia nam prowadzenie cięcia w określonej krzywiźnie, zwiększa też siłę cięcia, ale minimalnie ta siła jest mniejsza niż w przypadku szabli husarskiej z przełomu XVII i XVIII wieku. Tutaj generalnie ta szabla jest bardzo szybka, ale te cięcia mimo wszystko są delikatnie mówiąc słabsze niż w przypadku szabli husarskiej, która ma bardzo krótką rękojeść, gdzie mamy po prostu bardzo ciasny chwyt młotkowy i tutaj te cięcia są bardzo potężne, proszę Państwa. Każde cięcie jest bardzo potężne, każde cięcie jest obdarzone wielką siłą, ale tak jak mówię, za cenę tego, że ta nasza dłoń była stosunkowo słabo chroniona, dlatego z czasem zabezpieczano też tą dłoń naszą właśnie różnego rodzaju tutaj obłękami, tarczkami i innymi rzeczami. Także proszę Państwa, oczywiście tutaj też mamy całą gamę cięć krzyżowych, prawda, jak najbardziej cięć moskiewskich, mamy też odlew węgierski i oczywiście cięcie tureckie.
Co dalej, proszę Państwa? Generalnie szabla polska ewoluuje dalej w kierunku właśnie bardziej broni zachodniej. Pojawiają się przede wszystkim dłuższe rękojeści przy tych szablach. I o ile szablą husarską w ciasnym chwycie młotkowym bardzo ciężko jest po prostu pchnąć, proszę Państwa. To nie jest szabla do pchnięć. Jeżeli ktoś Państwu twierdzi, że tą szablą można było jakoś w warunkach bojowych skutecznie pchnąć, myli się, proszę Państwa. Generalnie oczywiście wszystkim można pchnąć, nawet, proszę Państwa, miotłą można pchnąć, ale to wcale nie znaczy, że miotła nadaje się do pchnięć. Generalnie jest to szabla tylko i wyłącznie do szermierki siecznej. Poprzez właśnie ciasny chwyt młotkowy i poprzez to, że na przykład szable często nie posiadały sztycha, stosunkowo też duża krzywizna. Natomiast te nowe szable, szable Brygad Kawalerii Narodowej są już, proszę Państwa, zresztą te szable, proszę Państwa, w takiej konstrukcji już występują w czasach Konfederacji Barskiej. Już często konfederaci barscy mają właśnie takie szable przy boku. Przede wszystkim zanika paluch. Tutaj mamy oczywiście paluch, a tutaj już przy naszych szablach z czasów Konfederacji Barskiej i późniejszych raczej tych paluchów nie ma, a w latach 80. i 90. w zasadzie tych paluchów już całkowicie zanikają. Ta długa rękojeść powodowała to też to, że można tą było szablę trzymać chwytem na przykład kciukowym. Chwyt kciukowy świetnie sprawdzał się przy pchnięciach, proszę Państwa. Zwiększono też przede wszystkim długość szabel. Przeciętna szabla Brygad Kawalerii Narodowej już jest sporo dłuższa od typowej husarki z przełomu XVII i XVIII wieku. Zmniejszono też krzywiznę głowni i przede wszystkim tutaj mamy dużo bardziej wydatny sztych. Ta szabla dużo bardziej nadaje się do pchnięć i oczywiście też do cięć, bo szabla zachowała swoją szeroką głownię, długą głownię. Takie szable zwykle już miały 84, 85, czasami nawet i więcej centymetrów. To były stosunkowo już długie szable. No i tutaj mamy, proszę Państwa, przede wszystkim już formy szermierki zachodniej, nowoczesne formy szermierki, które z czasem wypierają tą staropolską szermierkę. Ta polska szermierka troszeczkę na początku upodabnia się do zachodniej, a później już w całości cały ten wzorzec zachodniej szermierki francuskiej i pruskiej przechodzi do polskiego wojska i w zasadzie no, pod koniec XVIII wieku mało kto już umie szermować po staropolsku, czy jak to dzisiaj niektórzy nazywają, tak zwaną sztuką krzyżową. Choć niektórzy encyklopedyści polscy twierdzą, że jeszcze w czasach wojen napoleońskich można było znaleźć żołnierzy, którzy znali tam techniki staropolskie i chyba rzeczywiście coś w tym jest, chyba rzeczywiście jest w tym deko prawdy. Dobrze, proszę Państwa, jeśli chodzi o tą szermierkę francuską, to przede wszystkim praca na żelazie. Tu mamy przede wszystkim też, szabla jest wysunięta do przodu, możemy wiązać przeciwnika głownie i wyprowadzać sztychy. To są techniki Zaczerpnięte ze szpady francuskiej. Tutaj przede wszystkim cięcia polegają na obrocie samym nadgarstkiem, prawda? Tutaj wszystkie cięcia są wykonywane na stosunkowo sztywnej dłoni. One są lżejsze niż w przypadku szermierki staropolskiej, ale są bardziej precyzyjne i powodują to, że jesteśmy cały czas zasłonięci, gdyż szabla jest po prostu cały czas przed nami, nawet w przypadku wykonywania ataku, w przypadku wykonywania sztychu, ta szabla cały czas jest przed nami. Oczywiście też te tarczki bardzo dobrze chroniły naszą dłoń w czasie szermierki, także to też była kolejna zaleta. Szpadowa praca nóg, proszę Państwa. Przede wszystkim w szermierce staropolskiej przesuwaliśmy się do przeciwnika, natomiast tutaj w przypadku szermierki francuskiej pracujemy na wypadzie, proszę Państwa, na przykład pchnięcia zwodzone, prawda? Cięcia, na przykład wolki, czyli zejścia na przykład w prawo, w lewo i wykonywanie sztychów, proszę Państwa. Także no, cała gama tych cięć, pchnięć, które wydaje mi się, że w czasach w połowie XVIII wieku mogły mocno zaskakiwać polskich szermierzy, gdyż była to szermierka już no, zupełnie inna od tej naszej naturalistycznej szermierce, szermierki. Przede wszystkim jest to szermierka dużo bardziej specjalistyczna i ten model jest troszeczkę bardziej złożony niż ta szermierka nasza staropolska. Także proszę Państwa, tyle może na dziś. Więcej możecie Państwo przeczytać w moich książkach Sztuka krzyżowa szablą i walka inną bronią białą w dawnej Polsce od XVI do XVIII wieku. Więcej też możecie Państwo przeczytać w książce, w mojej chyba trzeciej książce Taktyka walki szermierka Brygad Kawalerii Narodowej. Też polecam tą książkę, tam dużo piszę na temat tej transformacji szermierki staropolskiej w tą szermierkę nowoczesną, w tą szermierkę francuską i pruską. Jeżeli ktoś by z Państwa też był ewentualnie zainteresowany zakupem kutych i hartowanych replik szabel polskich, proszę pisać do mnie na polskiszablotluk@gmail.com. Dziękuję wszystkim za łapki, dziękuję wszystkim za suby. Na dziś to wszystko. Kłaniam się i pozdrawiam.